Witam serdecznie, z tej strony eZoja, mam na imię Ania i przychodzę do Was z odczytem energetyki dnia piątkowego. Piątek, piąteczek, piątunio przed nami na dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Podgląd na karcioszki już jest. Dzisiaj przychodzę do Was z mroczną rezydencją Tarota. Karty, pokażcie energetykę dnia piąteczek piątkowego na dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Karty, pokażcie przesłanie piątkowe dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I jest to karta pięciu pucharów, jakieś smuteczki, rozpamiętywanie, coś nam wyjść nie może, e, przykre wiadomości możemy otrzymać, coś nas może zamartwić, mm, coś może nas przyjść takiego, e, co nam się nie uda. W rozpaczy możemy być, w smuteczkach, w, e, w energetyce takiego przygnębienia. Niefajny dzień się zapowiada, ale i takie dni też są. Powinniśmy się cieszyć jednak, bo piątek, weekend przed nami. Co, nie by, co by nie było, mm, bądźmy silni. E, bądźmy silni i też mm, bądźmy pewni, że ten czas trudny minie. Nie będzie on trwał wiecznie. Mimo tych smutków za oknem toczy się dalej życie. Dalej się to trwa. Em, bądźmy jednak przygotowani na jakieś zranienia, na sytuacje, których jesteśmy niegotowi na dzień dobry przy piątku. Co nam może dodatkowo jeszcze do tej karty podpowiadać? Karta cesarza. E, karta cesarza mówiącego o uporządkowaniu, e, do, dopięciu wszystkiego na ostatni guzik i może być tak, że z początkiem dnia możemy być przygnębieni emocjonalnie. Karta pu-, y, y, pucharów mówi ogólnie o naszych emocjach, a tutaj są te emocje zranione, są te nasze emocje zaniżone energetycznie. Z końcem dnia natomiast bardziej poukładamy, weźmiemy się w końcu w garść i pewne sprawy podopinamy, albo pomoże nam jakiś mężczyzna w tym, aby uporać się z jakimiś stanami emocjonalnymi. W niektórych przypadkach może chodzić, że to właśnie mężczyzna może spowodować u nas smutki albo wyjść z tych smutnych chwil. Niektórzy, każdy z nas, pamiętajcie, w innej energetycz-, energetyce, u każdego z nas inny etap życia się właśnie przewija teraz. I niektórzy z nas mogą właśnie wychodzić z dołeczka i przychylać się może ku temu jakiś mężczyzna, który nas wspomoże wyjść z tego dołka emocjonalnego, który pomoże nam, mimo tego, że jesteśmy zranieni emocjonalnie, poukładać pewne tematy. Będzie w tym wszystkim łagodny, będzie w tym wszystkim taki w spokoju ducha, ale też inni z nas natomiast mogą em, przyczyniać się mężczyzna właśnie do jakichś spraw, tematów, gdzie będziemy to rozpamiętywać, ale z końcem dnia będzie to łatwiejsze dla nas, z końcem dnia bardziej staniemy na nogi, z końcem dnia będziemy bardziej już myśleć stanowczo, bardziej mm, doglądając wielu spraw i układając, zajmując się sprawami takimi naokoło nas, emocje już pójdą na dalszy plan, ale początek dnia może być dość trudny, dość trudny, emocjonalny. Z końcem dnia bardziej już staniemy na nogach i będziemy bardziej organizacyjni, dopinać na ostatni guzik. Mm. Tu może chodzić o sprawy też zawodowe. Możemy być smutni albo coś nam nie wyjść w sprawach zawodowych. Tu też dla niektórych z nas um, emocje mogą wpływać na stany zawodowe, na sprawy związane z pracą albo z finansami też mimo wszystko. Coś jakbyśmy nie mogli zrealizować do końca um, poprzez przygnębienie, bo może coś nas zaboleć, może sprawa, jakaś sytuacja wynikać, w której nie będziemy czuć się na siłach po prostu, by realizować jakieś projekty czy jakieś sprawy zawodowe. Pamiętajcie, że stany takie nie trwają wiecznie, po tym zawsze wychodzi słońce i ym, po tym zawsze jest jakaś siła. W cesarzu jest siła, w cesarzu jest jakieś ym, mądrość w tym wszystkim i dopinanie wszystkiego na ostatni guzik. Zatem nie zamartwiajmy się na zapas. Mimo tych smuteczków stańmy na nogi, by móc się bardziej realizować i bardziej doglądać spraw naokoło. Tu też, aby pokazywać siłę też i innym, że nie jesteśmy tacy słabi emocjonalnie. Wszystkiego dobrego życzę na ten piątkowy czas. Pamiętajcie, że to jeszcze oddziaływać może na nas stan pełni. Wszystkiego dobrego życzę i miłego weekendu. Pozdrawia Was eZoja. Pa, pa.